Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, witam na spotkaniu, podczas którego Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej wręczy nominację na stopień nadbrygadiera funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej. Serdecznie witam pana Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji. Pana Waldemara Pawlaka, prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych z kierownictwem Związku. W uroczystości uczestniczą pan Paweł Soloch, sekretarz stanu, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Szczególne słowa powitania kieruję do pana starszego brygadiera Andrzeja Bartkowiaka, komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej oraz starszego brygadiera Grzegorza Alinowskiego, lubelskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, którzy za chwilę odbiorą z rąk pana prezydenta nominacje generalskie. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej wręczy akty nadania stopnia nadbrygadiera funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej, a minister spraw wewnętrznych i administracji pamiątkowe szable. Zapraszam pana prezydenta, zapraszam pana ministra. Na podstawie artykułu pięćdziesiątego pierwszego ustęp piąty ustawy o Państwowej Straży Pożarnej postanowieniami prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra spraw wewnętrznych i administracji prezydent Rzeczpospolitej Polskiej nadał stopień nadbrygadiera starszemu brygadierowi Grzegorzowi Alinowskiemu. Starszemu brygadierowi Andrzejowi Bartkowiakowi.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, panie ministrze. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Wielce szanowny panie ministrze, szanowny panie komendancie, panie premierze, szanowny panie ministrze, wszyscy dostojni przybyli goście, ale przede wszystkim wielce szanowni panowie nominowani, panowie nadbrygadierzy, komendanci. Z całego serca gratuluję. Gratuluję tej nominacji. Chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę. Gratuluję dlatego, że z całą pewnością jest to w życiu każdego, kto poświęcił się służbie mundurowej, bardzo ważny moment w jego życiu, w jego służbie dla Polski. Być może nawet dla niektórych najważniejszy. Wejście do Korpusu Generalskiego Rzeczypospolitej. Bo jesteście panowie w tej chwili rzeczywiście generałami Państwowej Straży Pożarnej. I to jest wielka zmiana życiowa. Gratuluję tej, gratuluję tej nominacji również dlatego, że jesteście panowie jeszcze cały czas mężczyznami w absolutnym kwiecie wieku. I to jest też moja wielka radość, a zarazem chcę to podkreślić, wielka nadzieja. Tak jak powiedziałem każdemu z panów z osobna, powtórzę to jeszcze raz wobec wszystkich. To żadne podsumowanie. To tylko i wyłącznie zobowiązanie dla każdego z panów do dalszej wytężonej służby dla Rzeczypospolitej, do dalszej wytężonej służby dla obywateli, do dalszej wytężonej służby także dla formacji, którą przewodzicie jako komendant główny, jako komendant wojewódzki. Bierzecie zatem, niesiecie na sobie odpowiedzialność za jak najlepsze wykonywanie zadań przez swoich podwładnych, ale zarazem niesiecie na sobie ogromną odpowiedzialność także za życie i zdrowie Tych wszystkich, którzy są panów podkomendnymi. To także wielka odpowiedzialność przed nimi samymi, to wielka odpowiedzialność przed ich najbliższymi, to wielka odpowiedzialność także przez Rzeczpospolitą. Jak są dowodzeni, na ile to dowództwo i dowodzenie odbywa się w taki sposób, aby zapewnić im w jak największym stopniu bezpieczeństwo poza jak największą skutecznością wykonywania przez nich zadań. Na ile panowie dbacie o to, aby byli jak najlepiej wyposażeni, jak najlepiej zabezpieczeni, aby w sposób jak najbardziej wydajny, ale podkreślam jeszcze raz, jak najbardziej także i bezpieczny, mogli wykonywać swoje zadania. Cieszę się bardzo, że Straż Pożarna w szerokim tego znaczeniu w Polsce staje się coraz bardziej nowoczesna i coraz lepiej wyposażona. Bo mówię Straż Pożarna, dlatego że to nie tylko Państwowa Straż Pożarna, ta, o której mówimy, że jest zawodową Strażą Pożarną. To także Ochotnicza Straż Pożarna. Dzisiaj w naszym kraju na niezwykle wysokim poziomie i, i nie tylko zaangażowania jak zawsze, bo tego zaangażowania nigdy absolutnie nie można było strażakom ochotnikom odmówić, ale dzisiaj także coraz bardziej nowoczesnego sprzętu, coraz, coraz bardziej wyrafinowanego wyposażenia, przede wszystkim jeżeli chodzi o sprzęt ciężki. Dyskutowaliśmy przed chwilą z panem premierem, komendantem na temat tego, jakie są rzeczywiście jeszcze potrzeby Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej w tej chwili. Jak zawsze jest ich bardzo dużo. Bardzo często są to potrzeby drobne, ale ważne, które nie są tak spektakularne jak nowe wozy strażackie, a jednak są niezbędne do tego, żeby właśnie w jak najbardziej wydajny i bezpieczny sposób służyć. Myślę, że o tych sprawach, które trzeba byłoby jeszcze zrobić dla Straży Pożarnej, będziemy dyskutować w najbliższym okresie i będziemy się starali także jeszcze te mankamenty, które są, poprawić. Ktoś powie, zawsze są jakieś mankamenty. Oczywiście, że zawsze są jakieś mankamenty, więc to jest taka niekończąca się opowieść i niekończąca się praca i służba. Ale chcę także na panów ręce i ręce pana komendanta złożyć dzisiaj życzenia i podziękowania, bo przecież ta uroczystość odbywa się dziś, między innymi, a może przede wszystkim dlatego, że dzisiaj jest święto strażaków, dzisiaj jest święto ich patrona, świętego Floriana i dzisiaj jest ten w roku dla Straży Pożarnej, dla strażaków, dla ich najbliższych wyjątkowy dzień. Chcę złożyć życzenia pomyślnej i bezpiecznej służby przez cały ten rozpoczynający się teraz kolejny strażacki rok. Chcę złożyć życzenia tego, żeby było tyle wyjazdów na akcje, ile potem powrotów w zdrowiu W dobrym nastroju, w radości z dobrze wykonanej misji, z satysfakcji z powodu uratowanego mienia, często życia ludzkiego. Krótko mówiąc, żeby ta służba wykonywana była w jak najlepszy sposób, w jak najlepszych warunkach, to o czym wcześniej mówiłem. Chciałbym, żebyście panowie przekazali też, przyjęli ode mnie, ale przekazali też właśnie swoim koleżankom i kolegom, swoim podkomendnym życzenia takiego zwykłego, osobistego szczęścia w tym życiu codziennym, nie tylko tym zawodowym, służbowym, ale także i tym życiu domowym, rodzinnym, coś, co jest tak ważne i bez czego trudno sobie w ogóle wyobrazić normalne funkcjonowanie, normalną służbę, żeby zawsze było to tak ważne, fundamentalne wsparcie ze strony najbliższych, które wszystkich nas wspiera w jak najlepszym realizowaniu naszych zadań dnia codziennego. Proszę, żebyście Państwo te życzenia ode mnie złożyli wraz z ogromnymi, ogromnymi podziękowaniami za wspaniałą służbę dla Polski i wspaniałą służbę dla nas wszystkich, którą polscy strażacy, czy to zawodowi, czy strażacy ochotnicy na co dzień realizują, o czym tak bardzo dobitnie też mogliśmy się przekonać w ostatnim czasie, kiedy strażacy we wspaniały sposób po raz kolejny zdali egzamin w obliczu pojawienia się epidemii koronawirusa, kiedy natychmiast byli na wezwanie po to, żeby stawiać mm, izby przyjęć, po to, żeby realizować inne zadania z zakresu zabezpieczenia, z zakresu zapobiegania, ograniczania rozprzestrzeniania koronawirusa. Zawsze można było na nich liczyć. Reagowali błyskawicznie i te zadania w zasadzie zawsze były realizowane perfekcyjnie. Ogromnie jestem za tą gotowość, odwagę i, i męstwo strażaków, które było realizowane bez dyskusji, bez zastanowienia, a zawsze bardzo sprawnie. Jestem za to ogromnie wdzięczny. Dziękuję też za teraz ten stan gotowości, który jest związany również z suszą, z tym, że mamy bardzo sucho często w lasach, z tym, że, że, że jest no, więcej tych pożarów niż może można się było spodziewać. Strażacy są zawsze gotowi. Nie tak dawno ogromny pożar w Biebrzańskim Parku Narodowym, z którym strażacy doskonale sobie poradzili, biorąc pod uwagę rozmiar zagrożenia i to, że nie dopuścili do tego, aby zapaliły się torfowiska, co oznaczałoby długotrwałe, długotrwały stan, stan ogniowy. No, tego wszystkiego udało się uniknąć, ale to udało się dzięki właśnie męstwu, odwadze, ale także dzięki dobremu dowodzeniu, dzięki temu, że ci, którzy odpowiadali za tą akcję, w sposób odpowiedni umieli ją zaplanować, także właśnie od strony sposobu działania, od strony logistyki, kolejności przystąpienia do kolejnych odcinków walki z pożarem. I To było rzeczywiście bardzo ważne i zostało zrobione w bardzo dobry sposób. Ogromnie za to dziękuję. Proszę, żeby też moje podziękowania przekazać. Będę miał jeszcze dzisiaj tą sposobność, żeby to jeszcze raz wyrazić osobiście, no właśnie, zwłaszcza tym, którzy brali udział w akcji w Biebrzańskim Parku Narodowym, ale, ale proszę, żeby cała społeczność strażacka w naszym kraju o tym się także dowiedziała, a, a to jest moja prośba składana na ręce panów komendantów. Jeszcze raz z całego serca gratuluję tych nominacji. Proszę, żeby serdecznie pozdrowić ode mnie najbliższych i życzę panom w tym nowym stanie służbowym jak najlepszego, jak najbardziej wydajnego wykonywania obowiązków, które przyniesie nie tylko chwałę i chlubę służbie i, i chwałę i, służb, i, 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 i satysfakcję panom osobiście, ale przede wszystkim, żeby to była zawsze i niezmiennie służba na chwałę Rzeczypospolitej i ludziom na ratunek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Odprowadzić sztandar.